Stół na chleby pokładne w przybytku. Uczynisz też stół z drewna akacjowego. Jego długość będzie wynosić 2 łokcie, jego szerokość 1 łokieć, a jego wysokość 1,5 łokcia. Pokryjesz go szczerym złotem i uczynisz dokoła wieniec złoty. I uczynisz dokoła listwę na szerokość dłoni i zrobisz wieniec złoty dokoła listwy. Uczynisz następnie 4 pierścienie złote i przytwierdzisz je do 4 końców, gdzie się znajdują jego nogi. Blisko listwy będą się znajdować 4 pierścienie przeznaczone na drążki, żeby można było stół przenosić. A zrobisz te drążki z drewna akacjowego i pokryjesz je złotem. I będzie się przenosiło stół za ich pomocą. Uczynisz także misy i czasze, dzbanki i kubki do składania ofiar płynnych. Uczynisz je ze szczerego złota. Będziesz zawsze kładł na stole przede mną chleby pokładne. Dosłownie chleby oblicza, czyli chleby położone przed obliczem Pana.